Witam wszystkich w kolejnym wydaniu Jasnych Wiadomości. Bez zbędnych wstępów przechodzimy do meritum. Pierwsza wiadomość pochodzi z Meksyku. Otóż dwaj meksykańscy biznesmeni, panowie Lopez i Cesares, wyprodukowali z kaktusa skórę, która nadaje się na ubrania, torebki, portfele. Skóra ta powstała z kaktusa z gatunku nopal. Jest to jeden z najbardziej popularnych gatunków kaktusa w Meksyku, zielonej, jadalnej odmiany tej rośliny. Mówi się, że jest to jedna z najzdrowszych roślin na ziemi, bardzo bogate źródło witamin. Skóra, która powstała z tego kaktusa, jest przyjazna dla środowiska, jest trwała, jest elastyczna i jednocześnie przepuszcza powietrze. Jest to bardzo dobra wiadomość, bo być może szersze wykorzystanie tego produktu przyczyni się, że miliony zwierząt nie trafią do ubojni. Zielone przystanki, które pojawiły się w przestrzeni Białegostoku, są nominowane w plebiscycie Polska Architektura w kategorii Przestrzeń Publiczna. Celem tego plebiscytu jest nominowanie najbardziej kreatywnych projektów 2019 roku, które pojawiły się w przestrzeni publicznej w Polsce. Pierwsze zielone przystanki zostały zamontowane w Białymstoku w zeszłym roku. Dwa obsadzane roślinami przystanki pojawiły się na placu Niezależnego Zrzeszenia Studentów, natomiast trzecia wiata stanęła na ulicy Pałacowej. O wyborze lokalizacji trzeciej wiaty zdecydowali mieszkańcy, którzy oddawali swoje głosy na najbardziej preferowane przez nich miejsce. Rośliny, które zostały zamontowane na takich wiatach, przede wszystkim obniżają temperaturę w upalne dni i oczywiście umilają podróżnym oczekiwanie na przyjazd autobusu. Taki roślinny dach może zatrzymywać nawet 90% deszczu, który spada na niego w ciągu roku i odżywia te rośliny. Warto również wspomnieć, że tego typu przystanek potrafi wyprodukować rocznie około 10 kg tlenu, co bardzo mocno przyczynia się do tego, że mamy lepsze powietrze wokół, mniej pyłów zawieszonych i ogólnie lepszą jakość powietrza w mieście.
Na koniec historia z życia zwierząt. W związku z tym, że ogród zoologiczny w Hongkongu został zamknięty już 26 stycznia, to dwie pandy, Ying Ying i Lili, miały okazję zbliżyć się do siebie tak naprawdę po raz pierwszy od dekady. A w związku z tym, że pandy ogólnie niechętnie uprawiają tego rodzaju aktywność w ogrodach zoologicznych, można powiedzieć, że doszło do pewnego rodzaju cudu. Tamtejsze zoo próbowało skłonić obie pandy do zbliżenia od ponad 10 lat, ale bezskutecznie. Pandy w takich warunkach zoologicznych niechętnie uprawiają seks, bardzo przeszkadzają im hałasy, sztuczne dźwięki, ogólnie okoliczności, w których się znalazły, a poza tym bardzo istotnym warunkiem jest to, aby panda męska spodobała się pandzie żeńskiej. W związku z tym, że koronawirus wyludnił zoo w Hongkongu, Ying Ying zaczął więcej czasu spędzać w wodzie, a Lili zaczęła zostawiać ślady zapachowe na jego męskim terytorium. Poza tym pustki w zoo w Hongkongu również świetnie wpisały się w okres rozrodczy pand, który przypada właśnie na okres od marca do maja. Obecnie ciężko powiedzieć, czy z tych zbliżeń, do których doszło, będziemy mieli małe pandziątko. Będzie to, można powiedzieć, dopiero pod koniec czerwca. Warto zaznaczyć, że każda nowa panda w świecie to ogromny sukces, gdyż jak podają źródła naukowe, obecnie na wolności żyje około 1800 pand. Dziękujemy Wam za dzisiaj. Oczywiście zapraszamy do subskrybowania i zaglądania na Jasną Polskę. Do następnego. Hej!